Pomysł powstał z przeczytania w Słowie Podlasia i zmobilizowało mi tak, jak zobaczyłam jedną panią, która ma sześćdziesiąt pięć lat i tak świetnie wyglądała po przemianie. Więc napomniałam, powiedziałam córce, przeglądałyśmy wspólnie gazetę i tak mówię, może bym to ja spróbowała. No i zostało tak szybko podchwycone przez córkę, że ogłoszy, kupon wycięty, zdjęcie na pocztę i poszło. Najbardziej właśnie z włosami chciałam coś, bo nigdy nie wiem, jak, jak najlepiej bym wyglądała, jakby mi pasowały. Fryzura jakaśkolwiek, to najbardziej. No i oczywiście no, strój, same kolory, jak tu mi panie podpowiedziały, że jestem typem lata i tak oto właśnie, bo sama nigdy nie zwracam jakiejś tam szczególnie uwagi na kolor, jak kupuję sobie jakiś z ubrań, tylko tak, żeby coś do mnie, dla mnie pasowało rozmiarowo. To tak wygląda.
Pani Basia ma bardzo delikatne włosy, cienkie, ale w sumie dużo ich jest i będziemy e, robić kolor w odcieniu beżu. Chciałabym troszeczkę ocieplić tak naprawdę e, tutaj e, ten włos, dlatego że jest siwy. E, czy tutaj takie są delikatne przebłyski, one kiedyś były malowane? Były. Czyli zna Pani koloryzację, wie Pani, co to znaczy koloryzacja, tak?
Tak, znam, znam, tak.
I oczywiście na pewno chciałabym e, ostrzyc włosy. E, spojrzę sobie tak. Ucho leciutko przykryte, ale to leciutko przykryte. Wycieniowany tył, górę zostawiłabym dłuższą. Szczególnie tutaj w tym miejscu, bo tutaj jest takie miejsce, gdzie się tak one rozkładają i z reguły rano pewnie jest największy problem tutaj, prawda?
Tak.
Więc Proszę chwileczkę poczekać, ja wszystko przygotuję i będziemy pracować.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Teraz ja zadam kilka pytań dotyczących e, makijażu. E, Jak wygląda Pani taka codzienna rutyna właśnie związana z, z dbaniem o, o, o swoją twarz i, i czy Pani się maluje w ogóle?
Słucham. W ogóle się maluję. Ja pierwszy jest krem, bo mam cerę taką może nie suchą, ale po umyciu mam ściąganą, tak jakby.
Mhm. Mhm. Jasne, czyli jest, może się przesuszać.
Więc muszę, muszę, muszę krem nałożyć przede wszystkim.
Mhm. Mhm. Bardzo dobrze. Mhm.
A następnie to raczej częściej używam pudru sypkiego jak fluidu.
Jasne. Mhm.
I kredka pod oczy troszeczkę na górę i maskara na brwi i to wszystko.
Dobrze, czyli tak, dzisiaj też będę się starała, żeby ten makijaż nie był e, taki, można powiedzieć, zbyt intensywny.
Mhm.
E, zde- zdecydowanie skupimy się tutaj na tych okolicach też policzków, e, żeby, żeby zatuszować zaczerwienienia. E, no myślę, że to, to jest zmiana koloru włosów też bardzo dużo nam e, pomoże. E, podkreślimy brwi. Pokażę Pani, jak wykonać taki dzienny makijaż, e, ale też przy użyciu fluidu, żeby nie pomijać akurat tego produktu, bo myślę, że też jest taki istotny i, i bardzo wpływa na tutaj takie wyrównanie kolorytu właśnie e, skóry, e, zaczerwienień, także myślę, że tutaj zrobimy sobie dzisiaj też taką e, lekcję właśnie tego, jak szybko w taki sposób, tak, taki, taki można powiedzieć mało skomplikowany, zaaplikować te wszystkie produkty, e, tak żeby Pani się czuła naturalnie i, i swobodnie.
Jak nakładać?
Dobrze?
Dobrze, tak.
Świetnie, dziękuję.
U pani Basi wykonałam koloryzację bardzo delikatną, subtelną, bo jak obiecałam, nie będzie odrostów. Przede wszystkim zależało mi na takim beżowo, beżowo takim chłodnym odcieniu i dużym połysku. Udało mi się to uzyskać. Tak jak mówiłam, ostrzygłam włosy z tyłu krótko, lekko przykryte są uszy, no i uczesałam na okrągłych szczotkach do góry, żeby odkryć troszkę twarz. Jak się pani czuje, pani Basiu?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Pokażę jeszcze, bo pani nie widziała całości.
No nie, tył nie.
Proszę.
No pięknie, się tak nie miałam w ogóle wcześniej.
Tak? Właśnie można przez strzyżenie, też pokazałam, kształtować kształt głowy, żeby on wyglądał właśnie w takim ładnym... O. Także dzisiaj słyszałam, że pani również córkę odbiera ze szpitala, bo się urodziło kolejne, kolejna wnuczka, więc jest fryzura na świetną okazję, tak, dzisiaj.
Tak, tak, kolejna wnuczka. Na powitanie dla niej. Tak, tak, powitanie.
Super. Fajnie. Także w tej chwili <clears throat> przejdziemy. Kasiu, pani jest gotowa. Tylko dam ci inną pelerynę. O, także zapraszam teraz już do Kasi.
To, co z wiekiem w jakimś tam stopniu się zaciera, czyli na przykład to, że brwi nam jaśnieją, to, że kontur ust y, gdzieś tam się robi taki, prawda? I to musimy jeszcze raz uwydatnić, pokazać. Jeżeli tego nie ma, to trzeba to narysować.
Pani Basia nosi rozmiar czterdzieści sześć, ale jest bardzo wysoką kobietą, e, taką e, postawną, ma mm, wyprostowaną sylwetkę, dzięki czemu nie wygląda na roz-, na, na ten rozmiar. E, Z panią Basią to y, musiałyśmy najpierw przekonać ją, żeby, y, żeby włożyła sukienkę y, w, o długości za kolanko. Pani Basia do tej pory nosiła sukienki i spódnice bardzo długie, sięgające prawie że do kos-, kostek, ponieważ wstydziła się swoich nóg. Myślę, że przekonałam ją do tego, żeby nosić sukienki do kolan. Pierwsza propozycja to y, popielaty kostium dwuczęściowy, y, wykończony czerwoną lamówką, pod spodem bluzka dokładnie w tym samym kolorze co lamówki. Żakiet dopasowany w talii, leciutko rozszerzający się do połowy biodra, dzięki, dzięki temu trochę biodra poszerzyłyśmy i sylwetka nabrała właściwych proporcji. Druga sukienka w granatowo-czarne pasy z satynowej tafty. Jest to sukienka taka bardziej na wieczór. Pomimo że pasy są pionowe, to myślę, że sylwetkę mimo wszystko profilują. W mo-, w miejscach, gdzie powinna być wyszerzona, właśnie w tym miejscu optycznie wydaje się szerzej.
Bardzo, bardzo wspaniale się czuję. Odmłodzona, nie wiem, chyba o dwadzieścia lat, chyba to, co <laughs> powiedzą wszyscy, którzy mnie zobaczą. Oby nie, mnie chociaż poznali, bo być może nie poznają. No i o to, no też się bym cieszyła, jakby mi powiedziała, któż to taki jest, <laughs> a nie tą, którą znamy. Nie czuję się wspaniale.
I makijaż, i fryzura, i właśnie to, że dowiedziałam się wiele rzeczy. Jak mogę się uczesać, jaki mogę nałożyć odżywkę na włosy, jak lakier używać. I, a z makijażem to tak samo. Nigdy nie używałam aż takiego, jak mam w tej chwili. Zawsze jakiś tam, bo zresztą nawet nie wiedziałam, czy aż takiego mogę używać. Także naprawdę czuję się wspaniale. No i w stroju również. No i właśnie te krótkie spódniczki, które mam teraz na sobie, że czuję się w niej bardzo dobrze. Dzisiaj idę do szpitala, urodziła mi się wnuczka i dzisiaj ją odbieram ze szpitala i wiozę ją do domu. No jest za malutka, żeby na mnie zareagować, ale córka, zięć na pewno pozytywnie mnie odbiorą, mój wygląd zewnętrzny.